Nie wbiję, ja się boję was. Bo wy wygrywacie w haksy na kompa.
Właśnie tak, właśnie, właśnie tak.
Pod parasolem piję kole. Chronię się kurwa przed farmazonem. Jadę se nad wodę przez nieporęt. Robimy to z braciakiem, tak jak Paweł i jak Łukasz Golec. Ja tu gram, a ty Mateusz Borek. Pod parasolem piję kole. Chronię się kurwa przed farmazonem. Jadę se nad wodę przez nieporęt. Robimy to z braciakiem, tak jak Paweł i jak Łukasz Golec. Ja tu gram, a ty Mateusz Borek. Wysodzi. Góralu, czy ci nie żal? W chuju Jaya, Sima mi Kaleta. Nie ma, że impreza bez talerza. Nie ma, że to legal. Nie słucham flera i